Już dawno nie robiłem żadnych wycieczek i stwierdziłem, że wykorzystam długi weekend, a mianowicie dziewiąty, dziesiąty i jedenasty listopada. Dzisiaj jest dziewiąty, czyli dzień pierwszy wycieczki. To wybrałem się na wycieczkę dość blisko, bo do Piaśnicy, jest to niedaleko Wejherowa. Wycieczkę pieszą, bo ostatnio jakoś tak bardziej mnie ciągnie do wycieczek pieszych niż rowerowych. No i Piaśnica też jest to miejsce, w którym już kiedyś byłem w czasie innej wycieczki. No i bardzo mnie do tego miejsca jakoś ciągnęło, więc uznałem, że wykorzystam teraz ten moment, trochę tego wolnego, żeby sobie tam znowu pojechać i poobozować. Przy okazji e, no, zabrałem z sobą swój ogromny plecak. Tym razem on jest jakiś napakowany tak do dwudziestu pięciu kilo i przyznam, że dość ciężko się go niesie, ale też celowo chciałem to sprawdzić, czy jestem w stanie z takim plecakiem iść i czy jest to wykonalne. Plus to, że miałem ochotę, nie tak jak przez ostatnie moje wypady, bo ostatnie cztery tygodnie za każdym razem udawało mi się raz w tygodniu spać w lesie, ale to było na tej zasadzie, że rozkładałem się, spędzałem gdzieś tam wieczór. Następnego dnia była kawka, śniadanko i zwijałem obóz. Cicho, patrzę na drogę. A teraz będę miał jeden dzień pomiędzy, czyli będę mógł sobie troszkę dłużej posiedzieć, no i może coś więcej nagrać. Ja ogólnie e, zamierzam obozować albo gdzieś w okolicy jeziora, albo gdzieś w okolicy rzeki, no bo nie posiadam ze sobą zbyt wiele wody, tylko na przemarsz, no i tak na dzień dobry w razie czego. Jakbym zbyt późno trafił i nie chciałoby mi się szukać pierwszego dnia wody. Na resztę muszę sobie znaleźć. Więc dlatego jezioro, rzeka jest mi niezbędne. Dobra, do zobaczenia później. Jeszcze jedna mała aktualizacja odnośnie plecaka. Mimo że waży dwadzieścia pięć kilo, to niesie go się całkiem ok. Na początku miałem trochę luźniejsze te pasy biod-, tutaj naramienne i biodrowy. No i wtedy było mi źle i powiem, że kilometr na dworzec był już dla mnie takim dość ciężkim i się bardzo bałem, że dalej po prostu nie dam rady, albo będą się robić du-, dość długie przerwy, ale jak pozaciskałem sobie te pasy tutaj na ramionach i biodrowy tak na maksa, na, na zasadzie, że jakbym teraz go chciał zdjąć, to muszę poluzować, to w tym układzie plecak jest ciężki, ale stosunkowo wygodny. Nic mnie nie boli, bardziej to kwestia po prostu braku mojej siły, bo dwadzieścia pięć kilo i kilka kilometrów, no to już robi swoje. Tak wygląda jezioro w Piaśnicy. Ja zamierzam sobie pójść dalej gdzieś i przejść się jeszcze kawałek wzdłuż rzeki, z tego względu, że tu przy tym jeziorze no dość sporo ludzi jest, co mnie zaskoczyło, bo myślałem, że o tej porze roku tych ludzi nie będzie. A jak na moje standardy to sporo, bo nawet z trzy samochody były. Więc idę szukać rzeki i przejść się troszkę dalej wzdłuż rzeki. No i tam sobie wybrać jakieś miejsce na mój obóz. Coś mi się wydaje, że dotarłem do albo rzeki i mam nadzieję, że nie, bo to by oznaczało, że za daleko nie odejdę. No ale dobra, przejdę to i, i chyba niestety tak. To niestety jest moja rzeka. Czyli ja się najpierw tu rozejrzę. No i zaraz Wam dam znać. Najwyżej przejdę sobie wzdłuż rzeki, a będę chodził po wodę do jeziorka. No i dobra, to będzie mój dom przez najbliższe czterdzieści osiem godzin. Rzeka jest jakieś trzydzieści metrów obok, jeśli można nazwać to rzeką. Jezioro w tamtą stronę będzie jakieś czterysta. No i patrząc, że z tej rzeki nie da się pić, to muszę iść do jeziora po wodę. I to jest pierwsze, co muszę zrobić. Ponieważ dostęp do wody jest słaby, z tego względu, że tu już stoję tak na takiej bujającej się przestrzeni i idąc tam dalej na pewno byłaby wtopa i bym się zmoczył. Więc ja na to mam plan, że mam kijek, kawałek sznurka, no i, i kubek. I zamierzam to wykorzystać. Supełek.
Ważne jest, żeby było te sznurki, które teraz robię, żeby były naprzeciwko siebie. Wtedy nie będzie się mój kubek przechylał na jedną stronę. Tak. I taka konstrukcja. Tak to wygląda. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że nie stracę kubka. W sumie, żeby tego uniknąć, to mógłbym go przywiązać. Dobra, teraz jedynie to się kijek może tylko złamać. No i pytanie, czy ktoś z Was już kiedyś łowił wodę? O ja pierniczę, to już jest od razu herbata. A niby jest to punkt czerpania wody. Wygląda to tak. Ja chyba jeszcze pójdę, poszukam jakiegoś miejsca, może będzie trochę lepiej nad tym jeziorem i może uda mi się zdobyć lepszą wodę. Niestety jedyna woda, jaką udało mi się znaleźć, to jest taka, więc będę miał albo herbatę do picia, no albo się okaże, że filtr, który mam, jest całkiem niezły. Jest już mocno po piętnastej i robi się szaruga, więc ja zabieram się szybko za rozbicie swojego namiocika, bo chcę mieć przygotowany nocleg, a potem przygotuję sobie trochę obozowisko. No i może jeszcze dzisiaj coś nagram, choć nie jestem pewien. Tak naprawdę najwięcej chcę nagrywać jutro za dnia, bo będę miał na to cały dzień. Więc w razie czego do wieczora albo do jutra. To jest ta woda z jeziora, czyli już taka, można powiedzieć, gotowa herbatka.
I niestety ten większy worek ma dużo większy gwint, a mi jest potrzebny taki zwykły P E T, więc w tym celu mam tą taką chińską buteleczkę, która no, ma dziurkę. Nowa już z dziurką, nie sprawdziłem tego przed wycieczką, ale na szczęście dziurka jest mała i nie stanowi to jakiś duży problem. Używam filtru Lajstraf. Wcześniej miałem inny filtr i tamten niestety mi wysechł. Była to moja wina, bo zapewne o niego nie dbałem. No i właśnie ta dziurka mi tu bokiem sika, więc trzeba palcem ją zakryć i przefiltrować wodę do garka. Niby można pić tak bezpośrednio z tego filtra, ale ja nawet jak do picia sobie robiłem, już wczoraj też piłem tą wodę, to najpierw ją miałem przegotowaną, potem przelałem do swojej tytanowej butelki, no i pozwoliłem, żeby to ostygło i dopiero wtedy piłem. Ale dobra, żeby tu Was jakoś dalej nie trzymać, to teraz zrobię cięcie. Jak woda będzie się gotowała, to widzimy się ponownie. Ponieważ są tu dość wysokie trawy i taki mokry, bagnisty teren, to źle by się siedziało na ziemi. I ja sobie wczoraj tu wyciąłem kawałek drzewa przewalonego, który mi posłużył za ławeczkę. A dzisiaj, bo już było późno, to więcej tego nie robiłem. A dzisiaj, żeby było mi trochę wygodniej, żeby mieć trochę wygodniej, stwierdziłem, że zrobię sobie takie podwyższenie, coś w stylu ławeczki. No i chcę Wam właśnie zaprezentować piłę w formie łańcucha z AliExpress za sześćdziesiąt złotych. Jedno, co trzeba tylko zwracać uwagę, że te tańsze mają tylko jedenaście ząbków, więc w ogóle nie warto się w to bawić. No, się trochę trzeba uważać, bo czasami się trochę kleszczy.
Taki kawał w ciągu chwili przecięty. Moje dwa ścięte kawałki i teraz mam nadzieję, że moja ławeczka będzie wyższa i wygodniejsza. Zawsze to trochę lepiej dla nóg i kolan, jak jest trochę wyżej. Ten jeden jest trochę krótki, ale dobra, całkiem wygodnie, bo nogi są wyżej. To ja teraz muszę jeszcze nazbierać patyków, połamać i co, zrobić ogień i znowu jakieś jedzonko. Rękawiczki. Na szczęście po opał nigdzie daleko nie trzeba łazić. Jest go naprawdę sporo. Normalnie gdybym miał kiełbasę, to byłbym rozżalony, że same iglaki. Ale jak nie mam kiełbasy, a tylko tak podgrzewam wodę, to mi to nie przeszkadza. Dobra, myślę, że na razie mi to starczy. Nie ma też co za dużo tego drzewa nosić. Ja mam zawsze ten problem, że nanoszę za dużo, potem to niepotrzebnie zostaje. Rozglądam się jeszcze za brzozą. Idę gdzieś poszukać kory brzozy, co byłoby mi łatwiej rozpalać. No i wtedy będę siedział, dłubał i palił. No dobra, czas rozpalić ogień. I ja staram się nie używać zapalniczki, choć ją mam. Ale jak tylko mogę, to staram się trenować krzesiwo.
I pokażę Wam patent, jaki ja stosuję. Trochę podpatrzony u, na kanale E D C, trochę samemu przerobiony. No widzicie, o, pozyskuję korę. Bardziej jako taką patelenkę. Teraz ją trzeba trochę tutaj tak poskrobać, żeby takie wiórki się zrobiły. Czym więcej, tym będzie łatwiej rozpalić. Tak, i teraz podpatrzony patent na kanale E D C to puszeczka. Co prawda ja mam za małą i za delikatną. Zrobiłem jej na drukarce kapselek. Puszeczka ma porobione dziury śrubokrętem, tak żeby była taką tarką małą. I wtedy biorę sobie kawałek kory i tą tarką, o, tu tak może będzie lepiej widać, w ten sposób mam w środku taki proszek, który jest mi o wiele łatwiej rozpalić krzesiwem. O, się moja ławka zepsuła.
I to palanie, rozpalanie krzesiwem warto sobie trenować, żeby po prostu tą umiejętność umieć, bo zapalniczka może zawieść, krzesiwo nie. Ja tylko musiałem trochę tu stuningować swój nóż za pas, zdrapać tą warstwę ochronną, z tego względu, że o wiele mniej krzesiwo chwytało i te iskry nie były takie tłuste i przez to było trudniej rozpalić. No i dobra, ja się skupiam na ogniu, żeby mi tu nie przygasł i będę łamał patyki. Żeby nie siedzieć tylko w obozie, to chcę trochę pospacerować, zobaczyć, co tu dookoła jest w tym lesie. I ogólnie mi się podoba, bo ja w okolicy mam tylko las e, liściasty, a tu jestem w lesie iglastym i wygląda to zupełnie inaczej. Co prawda jest on taki sztuczny, widać, bo na przykład tu jest przecinka i nie jest to w pełni naturalne, ale nie licząc tych przecinek, no to dookoła jest tak naturalnie, bo nic tu nie wycinają. Jak coś się przewaliło, to sobie leży, więc pod tym kątem jest mega fajnie. No i teraz zrobię sobie mały spacer dookoła obozu, żeby się ruszyć. O, tu też by się ciekawie obozowało, bo nie ma tej wysokiej trawy, jest całkiem niska ściółka. I tu by było też fajnie, bo nie musiałbym ciąć niczego, żeby sobie siedzieć na tym. Już tu gotowe rozwiązania są. I w lesie iglastym zbytnio nie widać, że jest to jesień. W liściastym to już wszystko żółte, dawno liście pospadały. Już mamy prawie że połowę listopada. A tutaj jest dalej stosunkowo zielono. Co prawda szaro-buro, ale po prostu niebo jest szare-bure, bo jakby byłoby piękne słońce, to można by było powiedzieć, że jest tu wiosennie.
No to taka dość otwarta przestrzeń. Zebrałem swój obóz i wybrałem się pięć kilometrów dalej od jeziora w miejsce, które jest najważniejsze w Piaśnicy, a mianowicie groby, które tutaj są. I już raz tu byłem i to miejsce wywołało we mnie całą masę emocji i stwierdziłem, że właśnie muszę tu przyjść drugi raz i obejrzeć na spokojnie jeszcze raz to wszystko. Piaśnica to jest miejsce, w którym Niemcy wymordowali między dwanaście a czternaście tysięcy Polaków. Swoje mordy na, rozpoczęli już na początku wojny, bo koniec września, początek października. E, wcześniej przygotowali sobie listy, na których znalazła się głównie inteligencja, duchowieństwo oraz osoby, które no, ładnie nazwali wrogo nastawieni do Niemiec. Tak naprawdę chcieli zniszczyć to, co najważniejsze w Polakach, zniszczyć osoby, które mogłyby w jakiś sposób im się przed-, sprzeciwstawić. Z tego względu, że chcieli po prostu te tereny zająć i nie chcieli mieć na tych terenach żadnych buntów. Robili to w sposób bardzo bestialski, bo strzelali ludziom w głowy z karabinów maszynowych stojących po prostu w linii. Są różne relacje, że małe dzieci łapali za nogi i rozbijali im czaszki o drzewa. Później wszyscy trafiali do masowych grobów. To była ich pierwsza próba takich masowych mordów. Po tej próbie właśnie uznali, że jest to dość mocno obciążające dla ich wojsk, dlatego bardziej rozwijali tą technologię. No i same wie, sami wiemy, jak rozwinęły się obozy koncentracyjne. Ale Piaśnica to jest właśnie takie miejsce, w którym można powiedzieć, że wszystko się zaczęło i to był sprawdzian dla nich. A dla nas jest to miejsce pamięci i powinniśmy pamiętać o tym, co nam zrobili i nigdy tego nie zapomnieć.